Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA dwadzieścia trzy Kariera Zawodnika Romeo Beckham. W poprzednim odcinku doszliśmy do pierwszego maja dwa tysiące trzydziestego drugiego roku i przed nami teraz mecz, e, z Wolverhampton. Jest to też prawdopodobnie przedostatni odcinek, tak, to jest przedostatni odcinek z tej, e, z tego sezonu tutaj, bo mamy oczywiście dzisiaj te trzy mecze zaplanowane i potem w następnym odcinku te dwa mecze plus, jeśli dam radę awansować, no to finał Ligi Mistrzów. W poprzednim odcinku na pewno trzeba przyznać, że nie był to odcinek dobry. Nie był to dobry odcinek. Z Lip-, z Lipskiem tutaj przegraliśmy dwa do jednego. To był katastrofalny mecz. Najgorszy nasz mecz w tym sezonie zdecydowanie. Duże zwycięstwo z Bournemouth, ale szczerze nie graliśmy aż tak dobrze, żeby tak wysoko wygrać. I niestety porażka też z Chelsea. No więc nie był to udany odcinek. No wydaje się, że realnie wypadliśmy z walki o, o wygranie, o wygranie tej Premier League. Tak naprawdę, no tak mi się przynajmniej wydaje, ale będziemy oczywiście do końca próbować wygrać wszystkie mecze. Będziemy też grali do końca te mecze. I ten mecz oczywiście też rozegramy. Gramy u siebie, to spotkanie z Wolverhampton. Rashford też, jak widzieli, jak widzieliśmy, na napadzie, czyli nie En-Nesyri, a Rashford dzisiaj gra jako nasz napastnik. Marcus Rashford rozważa zakończenie kariery. Tak daleko doszliśmy tutaj, że gracz, który no nie jest jakiś mega młody, bo nie ma tam z dwudziestu lat, ale jednak ma dwadzieścia pięć sześć lat, czy jeszcze wiele lat przed nim w rzeczywistości, a tu już będzie rozważał zakończenie kariery.
Please make some noise and welcome the visitors, Wolverhampton Wanderers, and welcome the Gunners!
Mamy Patryka Vieirę tutaj. Wolverhampton cały czas przy piłce. I teraz dobrze, przejęcie Obispo i pora na kontratak. Pierwsza szansa. Aj, Odegaard miał ciężką pozycję niestety. Tutaj wróci troszeczkę bardziej na tą obronę. Hayes. Nasz, jeśli dobrze pamiętam, kolega z reprezentacji. Teraz dobry, dobry tutaj blok był chyba to Obispo właśnie. I rożny dla Wolverhampton. Wychodzi Shaqiri i łapie tą piłkę. Chciałem tutaj właśnie piłkę. Nie chcę wykopu daleko, bo to się może skończyć łatwą stratą. Piłka do nas ładnie. Odegaard. I tutaj wracamy. Rashford. Ładnie Rashford. Ładnie Marcus. Ładnie. To było bardzo ładne. Strzał z kąta, ale to jest bramka. jeden do zera. Mamy prowadzenie. Mamy prowadzenie z Wolverhampton. Najważniejsze jest nie poddawać się i będziemy do ostatniej kolejki walczyć o, naj-, o jak najwyższe miejsce, o jak najwięcej tutaj punktów, więc oczywiście nie składamy broni jeszcze zdecydowanie do końca będziemy tutaj walczyć i będziemy liczyć na, na cuda. Zdecydowanie musimy liczyć na cuda, ale cuda się czasami zdarzają, czasami się nie zdarzają.
trzydziesta bramka w tym sezonie ligowym. Kolejny raz kapitalny mamy sezon. Pierwszy sezon nasz e, w Arsenalu był niesamowity. Tam strzeliliśmy jeszcze więcej bramek. Drugi sezon był taki, taki sobie, bym powiedział, około dwudziestu bramek, a teraz znowu mamy tą przekroczoną barierę trzydziestu bramek w sezonie, więc e, bardzo fajny widok, zdecydowanie fajny widok. Odegaard, oddaję do tyłu, Rashford. Rashford. Rashford podaje do nas, my strzelamy. Aj, bramki nie ma. Nie spodziewałem się, że Rashford nie był na spalonym. Szczerze, byłem pewny, że był spalony, a jednak nie, to było perfekcyjne podanie. Aj, ta piłka była w powietrzu, dlatego nie było to dobre, żeby strzelać tak finezyjnie. No właśnie tak uderzyłem troszeczkę finezyjnie, tylko to był zły pomysł. Myślałem, że piłka będzie już na ziemi, ale jednak nie była niestety. Barrow. Ait Nuri, wycofanie. Ait Nuri dalej Wolverhampton cały czas, gracz, który w rzeczywistości oczywiście też jest Wolverhampton. Nie lubię tych akcji, to jest takie właśnie, oni tak łatwo te akcje robią nasi rywale, to nie tylko oczywiście Wolverhampton, tylko wiele zespołów w taki sposób właśnie rozbraja naszą defensywę. Nie wiem czemu, to jest jakiś taki łatwy sposób na naszą obronę, żeby ją przejść. Aj, my teraz stracimy piłkę. Nie wiedziałem, do kogo podawać i nie zdecydowałem się i straciłem piłkę. Oleiro tam właśnie, pięknie. Ale no nie możemy tak robić. To jest najgorsza rzecz, jaka istnieje w tej grze. Niezdecydowanie naszych kolegów z zespołu. Hodge, Ait Nuri. Podałem do Barrowa, Barrow. Jeszcze wycofałem, zdążyli tutaj to zrobić. Jeszcze mam piłkę cały czas. I na szczęście ten strzał nie jest tutaj celny i będzie wykop od bramki, ale naprawdę świetnie to zagrali. Ależ strata łatwa. Dobrze, szybko odzyskujemy też, ale strata była strasznie łatwa. Teraz tak fajnie dostać tutaj piłkę. A i był dobry pomysł. Na pewno był to dobry pomysł, tylko że Rashford też wydaje się, że powinien ruszyć bardziej. A może Rashford nie spodziewał się takiej piłki. I to jest nie bramka. To nie jest jednak bramka. Myślałem, że nasz gracz takiego czegoś nie spudłuje, a jednak nawet nie trafiliśmy w ogóle w bramkę, co jest najbardziej dziwne.
Bryant przy piłce, podaje do Hodge'a. Hodge. Ait Nuri. Ait Nuri podaje naprzód tutaj Barrow. Diallo. Aj, Diallo będzie właśnie tutaj szukał pewnie podania, znajduje. Ale prosto na szczęście strzał bramkarza, bo było niebezpiecznie. Nie lubię tych właśnie wykopów. No dobra, to jest tak koniec swojej pierwszej połowy. jeden do jednego jak na razie. Szkoda, że nie udało się utrzymać tego prowadzenia, ale oczywiście szanse na zwycięstwo dalej są. Nie zobaczyłem tam, w sumie powinien bardziej patrzeć na wyniki tych drużyn, czy tam właśnie Leicester albo Brighton grały. Te drużyny właśnie. Lavia. Merino. Aj, myślałem, że to zrobię, myślałem, że to zrobię. Kiedyś to się udało. Tutaj niestety się to nie udało, to tak przejść właśnie tutaj, e, tak można powiedzieć, że bezczelnie dosłownie tak przejść. Łatwa strata, za łatwa strata. Radonia. Rashford, dobra. Udało się mu jakoś jeszcze podać. Znowu nasz gracz jest taki, no nie wiem, taki nie jest zbytnio szybki przy tym wejściu tutaj. Radonia. Podałem tutaj do środka, dobrze, przejęcie jest piłki. Rashford, znowu, ale to było... Z takiej pozycji nie zrobi takiego podania tam. Więc nie wiem, czemu to próbował. Diallo szuka tutaj podania i znajduje niestety. Jeszcze tam Moleiro powalcz. Dobra, najważniejsze, nie stracić teraz piłki. To było ryzykowne, ale najważniejsze, nie piłki nie straciliśmy tutaj. Odegaard, Rashford. Ładnie, bardzo ładnie. Moleiro. Tylko nie zniszczmy tego, nie zniszczmy tego. Ktoś musi mu się pokazać, bo właśnie to się stanie, ale dobra. Bałem się, że będzie czysty odbiór, a jednak przynajmniej jest drożny. Aj, wychodzi tutaj Mier, niestety. Niektórzy bramkarze nie wychodzą, niektórzy wychodzą.
Rashford strzela i pięknie jest, o to chodzi. Dobrze, że mu kliknąłem ten strzał. Pięknie Marcus, ważna bramka, znowu prowadzimy, znowu prowadzimy. Świetnie Rashford. sześćdziesiąta ósma minuta i wychodzimy z powrotem na prowadzenie w tym spotkaniu. Ale jednak dalej oczywiście tego zwycięstwa jeszcze pewnego nie mamy. Musimy się trzymać teraz i najlepiej wyjść na prowadzenie dwubramkowe. To byłoby, no to byłoby marzenie. Rashford schodzi, wchodzi En-Nesyri.
Goal for Arsenal, number nine, Marcus Rashford. Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary.
Hayes.
Congratulations, Mike and Eileen.
Podałem tutaj do Diallo, Diallo, Odegaard. Pięknie. Bardzo ładnie Odegaard. Aj, to będzie ciężkie właśnie, no niestety będzie ciężkie dla nas. Aj, powalczyłem tutaj, powalczyłem tutaj jak mogłem, ale niestety udało się chyba podać jakby piłkę, ale nie podałem oczywiście nigdzie celnie. Oj, dobrze to rozegrali. Jak dobrze, że to był tragiczny strzał, jak dobrze, że to był tragiczny strzał. Tylko nie straćmy piłkę. Utrzymajmy się jak, jak najdłużej tutaj. Super. Jeszcze podanie. Szybko, tylko nasz gracz tutaj uklęknął, bo właśnie musimy iść dalej, naprzód. En-Nesyri, tylko nie strać tej piłki. Jestem spalony. A, szkoda. Takie głupie, proste straty to naprawdę bolesne są w takiej końcówce ważnej. Dobrze, Merino, ale strata łatwa znowu. Ile razy mam mówić, że takie straty są takie niepotrzebne? Dobrze, dobre podanie do En-Nesyriego. Marquinhos musi być zdecydowany. Nie możesz stać przy piłce i nie wiedzieć właśnie co zrobić. Jeszcze strzału nie rozmieściłem tego niestety tutaj jednak, ale będzie rożny. Rzucam piłkę, tym razem bramkarz nie wychodzi, bramki jednak nie ma. Strzał z daleka, troszeczkę wyżej, troszeczkę wyżej byłoby dobrze. Aj, szkoda, że nie mam piłki, bo niestety oczywiście zawsze musi tak, w takim ciężkim meczu praktycznie zawsze rywal musi mieć tą jedną ostatnią szansę w dziewięćdziesiątej minucie, żeby nas, żeby nam tutaj strzelić tą bramkę. A i tam się oczywiście po-, potykaliśmy wszyscy na sobie. Czemu ta gra jest tak denerwująca, naprawdę?
Ja wiedziałem, że to się musi coś wydarzyć. Ta gra jest po prostu, no, niesamowicie denerwująca. W tej serii zwłaszcza, naprawdę. W tej serii ile razy takich momentów się wydarzyło. Potknęliśmy się tam, akurat oczywiście i dwóch graczy praktycznie się wywaliło, żeby oni tylko mieli miejsce na tą akcję. Tutaj właśnie się potknęli zawodnicy i oczywiście to otworzyło im furtkę tutaj na to podanie. No nie wierzę, naprawdę. Jak ma tutaj być, jak to naprawdę można tutaj odczuwać, no nie wiem, jakkolwiek dobre, no dobrze gra.
Goal for Wolverhampton Wanderers, number eight, Hamad Bang.
Nie, nie chce się tak naprawdę tutaj dobrze grać, nie gra się tutaj dobrze wiele razy, przez takie głupie chwile na przykład jak to. To jest naprawdę tak niesprawiedliwe. Ile razy w taki głupi sposób traciliśmy bramki. I to najlepsze oczywiście, że zawsze to jest pod koniec meczu. Zawsze to jest pod koniec meczu. Nigdy taka głupia rzecz nie może się wydarzyć w na przykład środku meczu. Tylko zawsze takie głupie rzeczy muszą się skończyć, muszą się na koniec meczu się zrobić. No i po pre-, nie po Premier League, a no tak, po Premier League. Jedynie jeszcze Liga Mistrzów tutaj została. Mecz z Lipskiem teraz rewanżowy. I przechodzimy do tego meczu. Nie chcę mi się naprawdę wierzyć, jeszcze raz. Ja po prostu nie chce mi się wierzyć, naprawdę to się wydarzyło, że to przed chwilą się naprawdę wydarzyło. Ja naprawdę, no nie chcę, z jednej strony nie chcę o tym myśleć, ale to jest tak frustrujące, to jest tak denerwujące, że aż się nie da o tym nie myśleć. W jaki sposób znowu gramy tutaj właśnie nasz zespół oszukała ze zwycięstwa.
Noise as we welcome the two teams to the pitch.
Ładnie. A i Rashford próbował bardzo dobrze zrobić. To było naprawdę, no jeśli by się to udało, to byłaby to piękna asysta. Moleiro. Najpierw szybko oczywiście strzelić tą jedną bramkę, wtedy już mamy z powrotem remis w dwumeczu i mamy ewentualną dogrywkę. To jest próba podania do nas. Rashford, udało się do niego podać. Rashford właśnie musi do-, dobrze podać tutaj też z powrotem. Aj, znowu, znowu. Przyłóżmy się naprawdę do tych podań, bo to nie, nie jest aż takie trudne. Jednak jesteśmy profesjonalnymi graczami, musimy troszkę lepiej te podania tutaj, e, robić. Auto dla Lipska. Strzał przyblokowany. Aj, Odegaard, czemu ty próbujesz podbijać sobie tak piłkę nad głową rywala, zamiast zagrać trochę prościej? Ta jeszcze piłka się odbiła, tak że niestety mi tutaj nie spadła pod nogi. Broni, jakoś broni tutaj nasz bramkarz. Pierwszą groźną sytuację Lipska.
Jeszcze próbujmy tutaj podać. Niestety nie udało się jednak. Nie wygrywamy niestety tych główek. Nie wygrywamy tych bardzo ważnych główek. I tutaj znowu była świetna sytuacja, ale jakimś cudem po raz kolejny nasz bramkarz broni. Nie wiem jak. Nie wiem, jakim cudem jeszcze tutaj Lipsk nie strzelił bramki. Odegaard ładnie. Dobra, udało się jakoś i biegnijmy, biegnijmy. I to jest gol. Jest bramka na Emirates Stadium i mamy w tym momencie dogrywkę. W tym momencie jest dogrywka oczywiście, ale my idziemy po więcej, my musimy iść po więcej. Idziemy po kolejne bramki, idziemy po kolejne bramki, te bramki muszą się wydarzyć. Mamy bramkę numer ile w tej edycji Ligi Mistrzów? To jest bramka siódma, to jest siódma bramka tej edycji Ligi Mistrzów w naszym wykonaniu. Jeśli mamy przegrać Premier League po to, żeby wygrać Ligę Mistrzów, to biorę w ciemno ten scenariusz. Bo jednak Premier League już wygraliśmy, a Ligę Mistrzów to musimy wygrać, prawda? To jest naj, największy cel, to jest największy cel. Troszeczkę to, tą, ten remis z Wolverhampton, awans do... Aj, niestety, proste, proste straty Pozo, proste błędy. Troszeczkę by to osłodziło tą porażkę, nie, no porażkę, remis, ale ten remis z Wolverhampton jest jak porażka. No ale właśnie ten, e, troszeczkę to, to osłodziło to tutaj awans do, do finału, gdybyśmy, gdybyśmy właśnie awansowali, to bym troszeczkę mniej już ubolewał nad tą porażką, myślę, że nad, z Wolverhampton. Pięknie biegniemy. I to jest dwa do zera. Mamy dwie bramki w przeciągu kilku minut. Romeo Beckham bierze tutaj e, na barki swoje cały zespół i prowadzi obecnie Arsenal do finału Ligi Mistrzów. Na obecną chwilę jesteśmy w finale Ligi Mistrzów, ale jeszcze oczywiście dalej przed nami cała druga połowa i jeszcze ta tutaj jakieś piętnaście minut tej pierwszej połowy. I ósma bramka zdobyta w tym momencie. Oj, to było... Dobrze, że to jest żółta kartka, dobrze, że to jest żółta kartka. A w kiedy ja zdobyłem też żółtą kartkę w ogóle? Już nie pamiętam. W jakimś meczu chyba w poprzednim odcinku zdobyłem żółtą kartkę, nie wiem, czy to nie w lidze było oby. To był niepotrzebny faul. Próbowałem właśnie trafić piłkę, ale ewidentnie oczywiście jak było widać, no nie trafiłem w tą piłkę. A, nie, właśnie nie chciałem tutaj atakować, bo wiedziałem, że trafię mu w nogę, wywróci się i będę miał czerwoną kartkę. Więc muszę teraz być spokojny. Czy to się uda? Niestety nie uda się. Bynoe Gittens. Aj, właśnie takie troszeczkę, no... Dobra, jeszcze podanie uda się, udało się. Troszeczkę to było ryzykowne, ale najważniejsze, że się to udało jakimś cudem.
Moleiro stracił, stracił tą piłkę. I nie ma tam nikogo niestety. Tych kilku graczy widziałem właśnie, że tam wchodziło, ale nikt niestety nie dał rady tam strzelić. Szkoda, że sędzia to przerwał, bo jeszcze tam akcja tutaj była pod polem karnym. No nic, prowadzimy jak na razie dwa do zera. Coś, co nie spodziewałem się, że się wydarzy. Jedną bramkę liczyłem, że dam radę strzelić tej pierwszej połowy, ale dwóch się nie spodziewałem, więc jesteśmy, jesteśmy obecnie w finale Ligi Mistrzów, ale jeszcze przed nami druga połowa. I zaczynamy tą drugą połowę. Mason Mount. Próbuję być przy tym właśnie graczu, który ma piłkę. Jak najwięcej graczy chcę, żeby było tutaj przy tym graczu. Żeby miał jak najmniej opcji. Marcus Rashford. Odegaard. Aj, szkoda Odegaard. Lavia. Lavia. Aj, strata, strata niestety piłki. Wiedziałem, że ta piłka będzie tutaj, ale nie ustawiłem się na tyle dobrze. Wybijmy tą piłkę. Ależ blok, ale to też... Po pierwsze to jest dobry blok, a po drugie mogłem w mega głupi sposób mieć tutaj karnego. Na... Mogłem tutaj właśnie zrobić karnego i mogłem dostać czerwoną kartkę, więc to mógłby być najgorszy moment w historii naszej kariery może nawet. Czerwona kartka w półfinale Ligi Mistrzów, więc yy, na pewno zagramy w finale, nawet jeśli awansujemy i jeszcze rzut karny tutaj. No to byłoby niesamowite. Rashford. Aj, nie udało się niestety. Wiedziałem tam, że niestety, no energii niestety, brakuje nam energii. Przez to, że gram te mecze, nie mamy energii zbyt niestety w tych meczach tutaj. Niecelne podanie. Niecelne tutaj niestety podanie. Aj, tutaj też Odegaard. Myślałem, że pójdzie mi w górę, żebym miał jakoś do niego podać, a on mi się schował dosłownie za gracza Lipska. Pozo, zaatakuj, zaatakuj go Pozo. Nie może mu ty dawać miejsca tam. Ależ to perfekcyjnie podali. W Lukeba musi to wybić ładnie. Ładnie. Najważniejsze, że nasz bramkarz łapie piłkę. Bez wykopów tutaj. Oj, to się może źle skończyć. Najważniejsze przynajmniej, że nie straciliśmy u siebie na polu karnym tej piłki.
Besnard. Bino Gittens. Dobrze, dobrze. Lukeba. Odegaard to słabo troszeczkę chyba. I tam też w ogóle był spalony jednak. Myślałem, że nie było spalonego.
Substitution for the visitors.
Troszeczkę źle sobie tutaj wymierzyłem.
Coming off the pitch, number fourteen, Mason Mount, to be replaced by number eighteen, Christoph Nkunku.
Serrano wch-, schodzi tutaj, za niego nie, nie, nie widziałem, kto tam wchodzi. Obispo wchodzi za Serrano, Obispo wchodzi za Serrano. Szkarnie stałem piłki, bardzo szkarnie stałem tej piłki. I strata jeszcze tak bole, tak mnie to zabolało, że nie dostałem tej piłki, bo wydaje mi się, że tam miałem tyle miejsca, że mógłbym przynajmniej strzał oddać jakiś. A tak to traciłem piłkę bez nawet oddania strzału. Rashford, Rashford, podaj z pierwszej piłki do nas. Presują ostro gracze właśnie Lipska i często robimy błędy takie właśnie potrzebne. Dobrze, bardzo dobrze, przejęcie kolejne. Po co, po co? Dobrze, Lukeba ratuje nas, Lukeba ratuje. Gracz, właśnie ten, który to zrobił ten błąd, e, chyba to był Rekik, to było tragiczne. Odegaard, pędź Odegaard, po co się zatrzymujesz? Dobra, zwracam wszystko, zwracam wszystko. To było magiczne, co zrobił Odegaard. To było magiczne, co zrobił Odegaard. Moleiro z bramką, która daje nam finał Ligi Mistrzów, więc uda się to, w końcu się uda. Mamy finał Ligi Mistrzów z Arsenalem. Jeden krok i spełnimy największe na pewno marzenie naszego gracza, czyli zwycięstwo w finale Ligi Mistrzów ze swoim ulubionym zespołem, czyli z Arsenalem. Wygraliśmy już z Realem Madryt Ligę Mistrzów, więc teraz pora poprowadzić inny zespół do tego, do tego zwycięstwa, czyli do właśnie wygrania Ligi Mistrzów. Pora teraz poprowadzić Arsenal. I to jest koniec. Oficjalnie Arsenal zrobił remontadę w drugim meczu i udało się awansować do finału Ligi Mistrzów. Udało się, pomimo że pierwszy mecz z Lipskiem zagraliśmy tragicznie, tragicznie zagraliśmy, to drugi mecz tutaj pokazaliśmy się ze znacznie lepszej strony. Udało się wygrać bez problemu i mamy finał Ligi Mistrzów. A z kim zagramy, to nie wiadomo jeszcze. Może się dowiemy za chwilkę, z kim będziemy grać w tym finale. Będzie to P S G, więc finał będzie z P S G. No to będzie ciekawe, pe-, na pewno starcie, będzie to na pewno ciekawe starcie. Mecz z Leeds teraz.
Czy mamy mecz z Newcastle chyba? Tak, mamy mecz potem z Newcastle. Myślę, że szczerze ten mecz przesymuluję. Nie mam naprawdę chęci grania już tak jak właśnie wszystko jest tak naprawdę rozstrzygnięte, że nie wygramy Premier League, więc nie ukrywam, że przesymuluję chyba ten mecz. I zwycięstwo, to super, Marquinhos i inne serii, no to naprawdę fajnie. Te szybkie symulacje są w tej grze, w karierze zawodnika tragiczne, ale tym razem udało się przynajmniej, więc bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. No w tym, w tym sezonie już nam zostało maksymalnie celować w to, o to po prostu, żeby być w top cztery tak naprawdę. Tam zostało tutaj celować. To jest tak bolesne, naprawdę. Te, te remisy, te, te, najpierw właśnie ten remis z Wolverhampton. Dwa punkty więcej. Mamy siedemdziesiąt jeden punktów. I mamy lepszy bilans bramkowy, więc wystarczy, że, Le-, że Leicester z kimś przegra, a tak to... No i też jeszcze ta porażka z Chelsea, przynajmniej jeden punkt tam zdobyć. Tyle można było tu lepiej zrobić rzeczy. Ten remis West Brom naprawdę, no, będziemy naprawdę... No spokojnie możemy powiedzieć sobie szczerze, że na własną, na własne życzenie tutaj nie wygramy Premier League. Ważne mecze tutaj przed nami. Ten mecz z Liverpoolem na pewno sobie zagram. Ten mecz z Liverpoolem zagram i potem y, zobaczymy, czy będę musiał grać mecz z Newcastle, czy nie, odnośnie tego, jak będzie wyglądała tabela. Ale dzisiaj właśnie troszeczkę taki krótszy odcinek i myślę, że w tym momencie będziemy mogli już kończyć. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!